Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gothica. To jest ostatni odcinek, w którym załatwiamy kwestię kamieni ogniskujących. Ostateczne rozwiązanie kwestii kamieni ogniskujących, można tak to zadefiniować. Idziemy do Gorna. On nam tu wszystko wytłumaczy. Potem pójdziemy do Saturasa i zobaczymy, na jaki pomysł Saturas wpadnie. Gdzie nas pośle dalej. To jest interesujące. Znaczy ja to wiem i wy pewnie też. Ale nie będę spoilerował. Tak jak zawsze wspominałem, tu mam lokacje niepoczyszczone ze względu na to, że to są lokacje związane z misją i ja nie chcę ich sobie psuć. Żeby potem jak przechodzę z wami, to po prostu nie przebiegać tędy jak debil, tylko żeby coś się działo.
Cześć, żółtodziobie! Jak widzisz, kolonia to <clears throat> bardzo małe miejsce. Cały czas wpada się na tych samych ludzi.
No tak, jesteśmy zamknięci pod parasolem. Jesteśmy zamknięci pod pewnym parasolem. To jakby rozwiązuje aspekt tego, że silnik graficzny nie mógł, silnik gry właściwie nie mógł wytworzyć większej przestrzeni. To jest chyba w ogóle jedno z lepszych rozwiązań tej niewidzialnej ściany. Bo zwykle robili jakieś dziwne góry, oceany dalekie czy coś w tym stylu, a tutaj jest to tak naprawdę zrobiona niewidzialna ściana, która jest widzialna, ale która jest zrozumiała. Genialne.
Szukam magicznego kamienia ogniskującego. Powinien być gdzieś w okolicy.
Przedmiot, którego szukasz, może znajdować się na terenie starego klasztoru za tym kanionem.
Gdzie znajdę tego strażnika rudy?
Idąc stąd, trafisz na wielką jaskinię mieszkalną, niedaleko tamy.
A dobra, to był inny aspekt.
Co tu robisz?
O, podążam śladem pewnej prastarej legendy.
Legendy?
Tak, Milton, mój kumpel ze starego obozu, powiedział mi, że kiedyś ten teren zamieszkiwali mnisi. Oczywiście to było na długo przed powstaniem bariery. Ponoć czczono tutaj bóstwo, które pozwalało mnichom przybierać postać zwierząt. Założę się, że są tu jeszcze jakieś skarby pozostałe po dawnych czasach.
Moglibyśmy wybrać się tam razem.
Dobry pomysł. Cała okolica aż roi się od zębaczy. W pojedynkę nie powinny stwarzać kłopotu wytrawnemu myśliwemu, ale te bestie zwykle polują całymi stadami. A grupa zębaczy potrafi rozerwać na strzępy nawet bardzo doświadczonego wojownika.
Zatem pójdziemy tam razem?
Dobra, ale zanim przejdziemy po tym pniu, chciałbym przyjrzeć się uważniej temu kanionowi. Lubię wiedzieć, co mam za plecami. Chodź za mną. Odkryłem ścieżkę, która nas tam zaprowadzi.
A słyszeliście legendę o ślepym Gornie, który tak żuł gumę, że oślep? Koniec. Ej, nie było tam tych krwiopijców. Albo i pominąłem. Wrócę tam. W ogóle on ma 22 życia? To jest chyba jakiś bóg. Nie może mieć 22 życia, przecież Gorn to kozak.
Będziesz mi dawał expa, jak zabijesz go, czy nie? Cholera, nie widziałem, ale chyba dał mi tak, bo tak długo by się to nie utrzymywało. Dobra, zabij go sam. Dobra, dajesz mi expa. Spoko, czyli nie muszę z tobą walczyć o każdego miniona. Miniona. Liga Legend. O każdego moba.
To się nazywa szczęście. Najwyraźniej ta jaskinia była wykorzystywana jako składowisko. Możesz teraz prowadzić do klasztoru. Chciałem mieć pewność, że nie spotkają nas jakieś paskudne niespodzianki w drodze powrotnej.
W ogóle, bo jak widzicie, no ten rozdział będzie się nam powoli już kończył. Mam na myśli tutaj rozdział czwarty, więc niebawem zajmiemy się sprawami takimi jak na przykład przeszukanie lokacji, którą pozostawiłem tam obok Kawalorna, żebyśmy sobie ją razem przeszukali na odcinku, oraz misję z Chromaninem. Myślę, że dosłownie po tym odcinku się tym zajmiemy. W czwartym rozdziale zawsze to robię, jakoś tak już przywykłem do tego i tak też zrobię tym razem. Ten odcinek nie wiem, ile będzie trwał, obstawiam, że około 15 minut. Będzie to dość krótki odcinek z tej przyczyny, że właśnie chcę zakończyć ten wątek kamieni ogniskujących. Pogadam tam jeszcze z Saturasem i zobaczymy, co nam każe robić oczywiście dalej. Dosięgnę ich stąd? Dosięgnę ich stąd. Świetnie. O, teraz jak tam jest między nimi wszystkimi. No, nie tak chciałem dokładnie, ale te się nie ruszają, może trafię. Idealnie. Ej, zaczynam naprawdę lubić tą magię. Pamiętajcie, że idziecie z Gornem, a to idiota. Więc nie to, że ostrożnie, ale musicie robić dużo save'ów i rozglądać się cały czas, czy ten kretyn idzie za wami. A teraz jeszcze w dodatku musicie go przeprowadzić przez to. Zobaczę, to nie jest problem. Tak samo jak powiedział Woody Johnson w Brickleberry. Przemoc domowa to nie problem, to rozwiązanie. Polecam bajkę. To taka bajka oczywiście dla dorosłych, ale jest fenomenalna.
I tutaj mamy delikatną podpowiedź. Mamy szparę i chrząszcze.
Cholerna brama. Ponoć nikomu jeszcze nie udało się jej otworzyć. Te bestyjki po drugiej stronie są pewnie jedynymi istotami, którym udało się dostać do środka.
Sugestia jak dla debili. Dobra. Przemiana w ścierwojada, jaszczura, wilka, wiatr, chrząszcz. 8. Możemy sobie zrobić kiedyś challenge, że przejdę całego Gothica używając tylko przemian. Nie wiem, jakby to wyszło w ogóle, bo to raczej będzie trudne, ale można spróbować.
Widzę, że udało ci się otworzyć tę bramę. To zaklęcie, którego użyłeś, było całkiem sprytne.
No, możemy iść dalej.
A wiesz, Gorn, kto nie jest sprytny? Ty. I dlaczego ja mam... Co? Nie chcę używać żadnego tego, no łuku. 7. Gdzieś koło 8 minuty, dobra. <laughs> Pamiętaj, żeby to cenzurować, to co powiedziałem chwilę temu. I okej, my powinniśmy chyba udać się w tamtym kierunku. Odpalmy sobie światło. Mam nadzieję w ogóle, że będę pamiętał, żeby to cenzurować, bo tego słowa nie powinno się używać na YouTube. Chyba, tak mi się przynajmniej wydaje. Robimy z nich po prostu sieczkę, a Gorn walczy ze ścianą. Co więcej, widzę, że ściana wygrywa. Znając życie, bo tak się bardzo często dzieje mi w tej misji, że on po prostu znika, a potem się magicznie nagle pojawia. No, a raczej teraz zniknie, bo jak widzicie, ściana jest silniejsza od niego. Cieniostwór czy cieniostwór, nigdy nie pamiętam. Cieniostwór. Zabity. Otwórzmy drzwiczki, zobaczmy, co tutaj mamy w środku. Kamień ze starego klasztoru. Ok, zdobyliśmy to.
A Gorn dalej walczy ze ścianą. Ale przynajmniej z plusów, moi drodzy, nie zniknął. Te, górnik.
A więc znalazłeś swój magiczny artefakt.
Tak, muszę zanieść ten kamień ogniskujący do magów wody.
Pójdę kawałek z tobą.
Do niego trzeba jak do debila po prostu. Nie możesz mu powiedzieć coś, trzeba mu go strzelić po prostu w łeb.
O jasna cholera! A co to za monstrum?
O, skąd się tu wzięło coś takiego?
To mi wygląda na jednego z tych niezniszczalnych troli, ale jest trochę mniejsze. Trudno. Jeśli chcemy się stąd wydostać, musimy go jakoś minąć.
Oni chcieli uzasadnić, mówiąc niezniszczalny troll, ale troszeczkę mniejszy to, że tamtego trolla nie dało się po prostu pokonać, bo był odporny na obrażenia, a ten nie jest. Ale no w Gothicu jest to bardzo prosto rozwiązane.
Nie było łatwo.
Tak, ale w końcu się nam udało. To chyba był jakiś młody troll.
Więc pewnie nie chciałbyś wpaść na jego rodziców, co?
Raczej nie.
Tutaj nasze drogi się rozchodzą. Chcę tu trochę zostać i rozejrzeć się po okolicy, ale na pewno jeszcze się spotkamy. Do zobaczenia, przyjacielu.
Dobra. Zobaczmy jeszcze, bo nie pamiętam, czy tutaj na górze coś było. W dwójce dużo ciężej się walczy z trollami, bo trzeba tam robić cały czas ataki wsteczne, ataki wsteczne, ataki wsteczne, a w jedynce to po prostu wystarczy zaspamić. Czy może to też jest kwestia, tak jak cały czas powtarzam, tego, jak my już jesteśmy rozwinięci. To też jest istotna rzecz. Dobra. Zwoje. Teleportacja magowie wody. Yo bro, how you doing?
Znalazłem kamień ogniskujący w ruinach starego klasztoru. Spotkałem tam Gorna, tego najemnika. Pomógł mi w poszukiwaniach.
Wspaniale. Mamy już wszystkie 5 kamieni. Nie wiem, jak będziemy ci się mogli odwdzięczyć. Jestem twoim dozgonnym dłużnikiem. Pójdź teraz do Riordiana. On da ci chociaż skromną namiastkę nagrody za twoje wysiłki. Porozmawiaj również z Kronosem, strażnikiem Rudy. Od niego dostaniesz kolejny wyraz naszej wdzięczności.
Czy możecie teraz przystąpić do detonacji kopca rudy?
Mamy już wszystkie artefakty niezbędne do wprowadzenia naszego planu w życie. Ale barierę utworzyło 12 magów. W całym kręgu wody nie ma dość mistrzów magii, by zapanować nad tak ogromną ilością energii, nie mówiąc już o jej odpowiednim ukierunkowaniu.
I co teraz zrobimy?
Wiem, ile już zrobiłeś dla naszej społeczności. Wszyscy jesteśmy twoimi dłużnikami. Ale w interesie wszystkich mieszkańców kolonii muszę cię poprosić o jeszcze jedną przysługę.
Jeszcze jedną przysługę?
Tak. Musisz iść do starego obozu i przekonać do naszej sprawy kilku magów ognia.
Magów ognia? Myślisz, że zechcą przyłączyć się do was i zrezygnować ze swego wygodnego życia? Przecież upadek bariery pozbawi ich uprzywilejowanej pozycji.
Właśnie dlatego to ty musisz podjąć się tego zadania. Znasz ludzi ze wszystkich obozów w całej kolonii. Przypomnij magom ognia stare czasy, kiedy wspólnie studiowaliśmy sztuki magiczne.
No dobrze, spróbuję jakoś przekonać magów ognia, ale nic nie obiecuję. Obawiam się, że to zadanie jest z góry skazane na niepowodzenie.
Musisz chociaż spróbować. Jeśli ci się nie powiedzie, jest już tylko jeden, tylko jeden.
Jeden co?
Nieważne. Musi ci się udać. Weź tę magiczną runę jako znak naszego zaufania. Pokażesz ją Koristo, arcymistrzowi magów ognia. Dzięki jej pomocy będziesz mógł przeteleportować się do tej komnaty, nie przechodząc przez posterunki straży. Mam nadzieję, że to przekona naszych dawnych przyjaciół o szczerości naszych intencji.
Dobra, wiecie co jeszcze?
Obyś wrócił.
Albo odwołuję to, co chciałem powiedzieć, bo myślałem, że nie włączy mi się czwarty rozdział, ale już się włączył. Także do magów ognia pójdziemy później. Co jest? Dlaczego takie klatki się pojawiają? Pójdziemy później i zobaczymy, co nam będą ciekawego mieli do powiedzenia. Podpowiem wam, że niewiele. A teraz zagadamy jeszcze tylko i wyłącznie do Riordiana. Dlaczego tak klatkuję? Nie wiem, czy to jest może kwestia modów po prostu.
Witaj.
Saturas powiedział, że ma...
A, chodź, nasz...
Dobra. Co masz do zaoferowania? Wiecie, to jest czwarty rozdział, więc tutaj trzeba zrobić tak zwaną totalną eksterminację. Come on, co się dzieje? To jest nowoczesny komputer ze staromodną grą. Halo, Riordian, gdzie ty jesteś? Padłeś za ścianę? I gdzie on jest? A tu jesteś, gagatku, schowałeś się.
Pożałujesz tego.
Na pewno. Wzięliśmy sobie poty, jeszcze podejdziemy do Kronosa. Ogólnie będę musiał obskoczyć znowu wszystkich handlarzy, bo jest to nowy rozdział. Ale na razie nie będziemy tego robić na wizji, bo to jest bez sensu. Potem wam pokażę z ciekawszych rzeczy, które udało mi się po prostu zdobyć, ale podejdziemy jeszcze do Kronosa z tej przyczyny, że on coś nam ma dać. A potem pójdziemy do Magów Ognia. Do Magów Ognia już pójdziemy w przyszłym odcinku, ponieważ zakończymy tym odcinkiem wątek trzeciego rozdziału. Już mamy tak naprawdę czwarty rozdział i na tym na razie pozostaniemy.
Witaj.
Saturas powiedział...
Jak ma...
No okej, 1000 bryłek rudy zawsze spoko.
Potrzebuje...
Mogę.
Nie o to mi chodziło. Handel.
Poszuku...
No.
Od razu wiedziałem, że będą.
Szału nie ma, ale lubię mu wciskać syf, który posiadam. A wiecie co, zastanawiam się nad tym. Dobra.
Mogę przejść?
Ten odcinek, tak jak wspomniałem, będzie dosyć krótki, ale za to treściwy, ponieważ kończymy wątek całkowicie kamieni ogniskujących i jesteśmy od teraz w czwartym rozdziale, w którym już zrobiło się naprawdę wiele zmian. Gra już dobiega ku końcu, gra już biegnie ku końcowi. Tak naprawdę nie dużo tej gry nam już pozostało, ale już pozostało takie mięsiste, treściwe wątki, które będziemy wykonywać z wielką przyjemnością. Zachęcam jeszcze raz do zostawienia śladu po sobie i zapraszam Was do kolejnych odcinków. Na razie.
Nie chciałbym.